Proszę Państwa, zaczynam odcinki z przygotowania Matiza z salonu do Auto Nostalgii. Przypomnę, że to autko będzie sobie tam stało przez 2 dni. No ale muszę najpierw je jakoś doprowadzić do porządku, bo nie jest za dobrze. Jest po prostu brudne. W dzisiejszym tutaj takim podejściu do czyszczenia spróbuję tą podszybie sobie zmienić. Znaczy nie zmienić, tylko wyczyścić pod podszybiem i zakonserwować. 5 śrubek od góry to mi poszło gładko, naprawdę, słuchajcie, to tak samo i tutaj. W tych takich w niekonserwowanych będzie problem. Ja wetku to ja po prostu tak musiałem wyrwać tą śrubę całą, połamać podszybie, bo to nie dało rady. Nie dało rady. A tutaj proszę, gładko wychodzą i one są aż tłuste i fajnie. Aż tutaj jest, wychodzi tłusto i tak należy, proszę Państwa. I zobaczcie, śrubki, które są praktycznie na zewnątrz, wyglądają bardzo ładnie. Ok. I podszybie już się nie trzyma na niczym i wychodzi nam bardzo ładnie. I teraz tutaj trzeba uważać, że z tym strójnikiem w ogóle tutaj. O. I zaraz tu poczyścimy. No bagno. No ale mi się wydaje, że nie będzie to wyglądało na jakieś zardzewiałe. Ale w każdym razie to wygląda w ten sposób. No i jak widać, nazbierało się trochę tego bagna. Wyczyszczę ile dam radę. I to wszystko. A to? O, proszę bardzo, no fajnie. To się tak ubrudziło tylko. No właśnie, tutaj na szybie tak samo. Dobra, sprzątam ile się da. Tego syfu tutaj. On tam powinien wypłynąć. Ręką wezmę. Okej, dobra.
To już zawsze można ręką. No dobra. Z grubsza jest zrobiona, teraz szmata w ruch i jedziemy. Robota w re, posłuchajcie tego ptaszka. Nawet w mieście coś tutaj ćwierka, także wszystko się budzi. No i proszę Państwa, udało mi się tak tam wyczyścić. Jestem no zadowolony bardzo, bo ze stanu tutaj tego podszybia wetku to miałem zjedzone tutaj, a tutaj jest bardzo ładnie. Oryginalny tutaj pałąk do pałąk wycieraczek, mechanizmu wycieraczek jest oryginalny i nigdy nie wymieniany i po prostu ładny, bez rdzy. I zaraz na to poleci crown. Tutaj od szyby są takie czarne zlewki jakiegoś może kleju, może jakiejś, nie wiem, konserwacji, żeby pod szybą nie rdzewiało, nie wiem. To takie pomalowane było. Może żeby się klej też dobrze trzymał tego. Taki podkład do kleju. Być może no, to coś takiego. Ja zaraz jeszcze tylko te śruby będę spróbował o jeden obrót zrobić i w tym momencie, żeby po prostu psiknąć i z powrotem założyć. Dobra, to za chwilę jeszcze coś włączę kamerę. Ale tak ogólnie to jestem bardzo zadowolony. No dobra, tak to wygląda. I teraz co? Trzeba po prostu zabezpieczać. Najpierw puścimy tam warstwę, tam te wewnętrzne sprawy. Na górne partie tak samo. Ja tylko chcę tu zaznaczyć i ja za chwileczkę odpuszczę. I pamiętajcie jeszcze jedno, we wszystkie te otwory, aż tam będzie kipiało. Niech to tam po prostu spływa. Ja za chwileczkę jeszcze od tej spróbuję, od górnej części tutaj.
Wszystko psikać. No i jak wypsikam, to się włączę i tyle. No i proszę Państwa, zrobiona robota. Jest już czyściej jak było. Ale przynajmniej wiem, że jest zabezpieczone. Jak coś tam wpadnie, no to wpadnie. Się nie ma co przejmować. I właśnie tak się robi jakieś drobne roboty. Przy samochodzie, jak jest fajnie, to jest fajne pogrzebać sobie tak. Odkręcić coś, odkręcić. I jeszcze na koniec to będzie po psiku na śrubki. Na zewnątrz. Niech to tam spłynie. To nie potrzeba. A może tam. No i tak, proszę Państwa, to można powiedzieć, że się zakończyło tą pracę taką najgorszą, co miałem, bo <clears throat> przypominam, że jestem na Auto Nostalgii razem z drugim Matizem z grupy Matiziaki. Będziemy pokazywać tam, między innymi ten Matiz będzie stał. Jeszcze niby taka mała porada. Jeżeli Wam ta uszczelka tutaj od podszybia po prostu się odklei, ona jest u mnie też, już się ledwo co trzyma, bo przydałoby się też podkleić, ale robimy coś takiego, poluzować te śrubki, ponasadzać tutaj powiedzmy fragment i mocniej przykręcić tą śrubkę i wtedy do szyby, Podszybie po prostu dopchnie tą uszczelkę i ona się będzie w ten sposób trzymała i będzie tak jakby była przyklejona. A właśnie o to chodzi, żeby tutaj nie było, żeby tam się nie dostawała woda, tylko tu wylatywała. No tak to przynajmniej było w założeniu. Także odkręcajmy, wciskamy to tutaj ładnie, żeby było i dokręcamy to mocniej i wtedy dojdzie to do szyby. No i po całości jest wtedy ładnie.
Jakby się ktoś zastanawiał, to są tu dwa przeciwległe i można to albo w tą stronę, albo w tą wsadzić, bo to jest jednakowe. Ja zawsze mam w tamtą. Do kierowcy. To fajnie wpyka i nie wypadnie. A później się, proszę Państwa, jeszcze poczarni czarnidłem. A tutaj jest ładnie, ładnie przylega ta uszczeleczka, a też była powichrowana. I już. Zaraz wycieraczki tylko i robota zrobiona.